Elo, elo, z tej strony ja, czyli Krukson, czyli ja i mam dla was kilka pytań, na które bardzo prosiłbym, żebyście odpowiedzieli w komentarzach. Więc pierwsze pytanie, jakie chcielibyście przywitanie, bo nie powiem, że trochę męczy mnie to dotychczasowe i chciałbym, żeby była jakaś interakcja między nami i wymyślcie, proszę. Daję wam wolną rękę. Druga rzecz. Z czego chcecie, żebym nagrywał? Jeżeli chcecie, żebym nagrywał z Among Us, a zakończył serię na przykład z Od ucznia do mistrza, czego nie chcę robić, ale jak wy chcecie, mogę, no spokojnie, to ja to zrobię, tak? Fajnie też by było, gdybyście, nie wiem, nie okazywali tego unsubem, dislike'iem, tylko po prostu napiszcie w komentarzu tego. Krukson, chcemy, żeby był Among na twoim kanale. W większości. Czasami mogą wlecieć inne filmy, ale no. Więc bardzo dziękuję. Następna sprawa. Czy chcecie link do Discorda? Mam Discorda, tak. I chcecie, mogę dawać wam link w opisie, jak najbardziej. Nie przeszkadza mi to, ale no. I też jeszcze jedna rzecz, czy chcecie link do Minecrafta. Fajny serwer, mam zamiar go może nagrywać, jeżeli będziecie chcieli. I ostatnia rzecz, mogą za niedługo wlecieć miniaturki na filmy i powoli będę nauczał się robić montaż. Niestety dalej to wszystko będzie na telefonie, przez to, co nie będzie zbyt dobra jakość. Jednak powoli, bo powoli, ale ogarniam już OBS-a, ogarniam resztę rzeczy. Chociaż też nie mówię, że z OBS-a będę korzystał cały czas. Najpewniej zmienię go. Bo moim zdaniem jest trochę więcej lepszych tych, ale to się wszystko zobaczy, więc cóż. Do zobaczenia. Jeżeli coś będziecie chcieli, jest, albo będzie w opisie link do Discorda, tam możecie na przykład do mnie pisać. Znaczy, po prostu będziecie mieli tego, no link do Discorda mojego i przy okazji też moją nazwę na Discordzie, więc będziecie mogli mnie na przykład dodać do znajomych, sobie popiszemy. Jeżeli coś będziecie chcieli, jakąś współpracę czy coś XD. Ale dobra, już bez zbędnego przedłużania. Papa, nie wiem, powiedzcie mi potem w komentarzach na Discordzie, bo jesteśmy moim zdaniem spoczko społecznością i powinniśmy się dogadywać, wspierać. No ale dobra. Bryby. Nie wiem. Ej, może nie będzie w ogóle przywitania. Nie wiem, dobra, róbcie co chcecie, nyry.